Ależ w przepiękne miejsce trafiliśmy w poszukiwaniu kolejnego zasilanego naturą człowieka. To miejsce piękne, a człowiek jest mega turbo zasilany naturą.
I tymi ptaszkami, i tymi ziołami, które pachną i leczą, nie wiem co to jest, szałwia.
Dowiemy się. W absolutnie bajkowym ogrodzie botanicznym, w pewnym pięknym miejscu w regionie podlaskim idziemy na spacer z panem Mirosławem Angielczykiem. Tak można powiedzieć, trochę królem ziół.
W pewnym sensie <laughs> może tak, bo
Życie zbudowane na ziołach.
na pewno o ziołach wiem bardzo dużo. Poza tym całe moje życie krążyło wokół ziół i zioła je ukształtowały.
Jak to się zaczęło, że pana pasją stały się zioła?
Bo ja wychowałem się w takim środowisku, w takiej atmosferze. Moja babcia zbierała zioła, jej sąsiadki zbierały zioła, dużo moich kolegów, koleżanek może tego nie lubili tak jak ja, ale również zbierały zioła i ja po prostu w tej atmosferze wyrosłem. Dlatego to stało się takim, nawet powiedziałbym więcej niż hobby, prawie taką moją obsesją poznawania wiedzy na temat ziół. No, później w życiu dorosłym stało się to moją pracą zawodową.
Ja pamiętam z jakiegoś wywiadu, jak pan przedzierał się w Warszawie, trochę rywalizował z Herbapolem wówczas, woził zioła gdzieś w torbach, potem w fiaciku żony.
Kiedyś można było zacząć mimo wszystko troszeczkę łatwiej, bez pieniędzy. No i bez tego całej tej otoczki, marketingu i tak dalej.
Tak.
Kiedyś, jak byłem w podstawówce, chciałem być botanikiem. Takim może przyrodnikiem, który jeździ gdzieś po świecie, jak oglądałem jeszcze wtedy taką czarno-białą telewizję i tak podziwiałem tych przyrodników, takich odkrywców, co przedzierałem się tam przez jakieś lasy, odkrywają nowe gatunki.
W jakichś egzotycznych krajach.
No ale teraz tak z perspektywy czasu to jakby jak mam ogród botaniczny, który prowadzę tutaj, no to można powiedzieć, że te rośliny przyszły do mnie, nie muszę tak do nich jechać, nie?
To one tu przyjechały. Ile tu jest roślin w tym ogrodzie? Może ktoś zliczył?
To się zmienia, bo my cały czas dosiewamy te rośliny, więc na pewno jest w tej chwili około 2300 gatunków.
Możemy jeszcze tak się zaszyć, bo widzę, że trochę las, ale to też jest element ogrodu botanicznego, ten zacieniona część.
Tak, bo to jest bardzo dużo roślin rośnie naturalnie w takim terenie leśnym. Nie wszystkie rośliny chcą rosnąć na otwartej przestrzeni, więc ten kawałek zalesiony jest też bardzo, bardzo dla nas cenny.
Jest też.
Przed naszą rozmową byłem w państwa sklepiku, gdzie różne były zioła na różne choroby. Mam wrażenie, też w moim pokoleniu to obserwuję, że jest taki teraz powrót do medycyny naturalnej. Już nie leki, nie te takie chemiczne, bardzo czyste suplementy diety, a ziołolecznictwo.
W mojej młodości zawsze te zioła kojarzyły się z tymi babciami.
Tak, takie trochę oldschoolowe to było.
O, nawet jest takie, tak, jest nawet takie powiedzenie, za młodu ziółkiem była, na starość zioła piła. A w tej chwili zioła zaczyna się bardziej traktować jako Środek profilaktyczny bardziej również.
Naturalną aptekę bardzo.
I młodzi ludzie interesują się zdrowym trybem życia. Wykorzystywane są zioła nie tylko do leczenia, ale również jako środek dietetyczny, do jedzenia. No, właśnie po to, żeby nie chorować. Tak powinno być właśnie.
I wokół tej fascynacji ziołami zbudował pan nie tylko markę Dary Natury, która produkuje zioła, przyprawy, herbaty, wszystkie rzeczy, które kulinarnie można wykorzystać, ale zbudował pan też to miejsce, Ziołowy Zakątek, gdzie można przyjechać, przenocować, pysznie i zdrowo zjeść, pospacerować, nauczyć się czegoś, bo to są też takie edukacyjne elementy dla dzieci. No i tłumy turystów, jak zawsze u was.
To faktycznie są tłumy, to sami jakby jesteśmy często zdziwieni, bo kiedyś mówiono, że jakaś turystyka na wsi to jak są gdzieś blisko rzeka albo jezioro, albo coś jakieś nic tego, a tutaj przecież czegoś takiego nie ma.
Że musi być woda.
Tu jest tylko odtworzona taka tradycyjna wieś. No i oczywiście ten ogród, gdzie prezentujemy rośliny, do czego kiedyś służyły, do czego w tej chwili mogą być. Ludzie są z reguły to sentymentalni i właśnie tak samo jak chcemy wiedzieć, kim byli nasi przodkowie, ale chcemy wiedzieć również, jak się odżywiali, co robili i tak dalej. Tutaj te niektóre elementy znajdą, ale przede wszystkim można tutaj się faktycznie dowiedzieć troszeczkę o tych roślinach.
Korciło od początku, jak wiedziałam, że przyjedziemy do pana, panie Mirku, takie pytanie, czy ma pan jakąś tajemnicę na długie życie w ziołach? Może pan nam podpowiedzieć?
Jeśli faktycznie byśmy, już nie mówiąc o innych aspektach życia, że tam mniej stresu i tak dalej, ale z pewnością gdybyśmy tych ziół pili więcej, to mamy szansę na dłuższe życie, lepsze jakościowo.
Tylko jest pewne też ryzyko, bo osoby nieświadome często nadużywają tych ziół i piją niezgodnie ze sztuką, bo zioła to też jest pewna czynna substancja, która może i nas wyleczyć lub pomóc w polepszeniu ogólnej kondycji organizmu, ale też może zaszkodzić, jeżeli nie będziemy właściwie stosowali tych ziół.
Owszem, przy niektórych ziołach, szczególnie jeśli pijemy je przez bardzo długi okres, to może to jakiś niekorzystny mieć wpływ.
Mhm. A skąd czerpać wiedzę i takie zalecenia, jakie zioła?
Od pana Mirka.
Może pan jakąś publikację napisał?
No, <laughs> wiedza jest dostępna głównie tylko w dobrych książkach, nie? Bo książek faktycznie na rynku ukazuje się dość dużo. Trzeba poszukać tych, które są naprawdę dobre.
Albo przyjechać do ziołowego zakątka, Koryciny, województwo podlaskie. Panowie, my mamy taki zwyczaj, panie Mirku, że kończymy nasze rozmowy takim selfiakiem historycznym, ale ja proponuję, żebyśmy wrócili gdzieś i zrobili na tle jakiejś takiej pięknej wiejskiej architektury.
O, tam przy wejściu szczególnie fajnie jest.
To idziemy przy wejściu. Mnie się to miejsce podoba, zresztą jak każde tutaj, to co gotowi na selfie. Jesteśmy tuż przy krokoszu barwierskim, roślina jednoroczna pochodząca z Bliskiego Wschodu, która udawała szafran podobno kiedyś.
Fałszowano tak to płatkami tej rośliny szafran.
No proszę, tu na tle I mamy to. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.